Natomiast w listopadzie, osiemnastego do dwudziestego listopada, będzie w Krakowie weekend dla mężczyzn. I będzie to weekend pod tytułem Jak odnaleźć nasze serce? Gdzie jest nasze serce? I gościem tego weekendu, prowadzącym ten weekend, będzie Bohusz Żywczak. Bohusz Żywczak to jest osoba, którą Donald bardzo dobrze zna. So I want like, I would like to ask you about Bohusz, what you can say.
I, I just, uh, I've known Bohusz for about fifteen years.
Bohusza znam od około piętnastu lat.
Uh, during the days of communism, when he had a conversion experience and was became a committed Catholic.
Także w czasie komunizmu on przeżył swoje osobiste nawrócenie i stał się oddanym katolikiem.
In those days, it was very difficult as a teenager in Slovakia to be committed to the church.
I jako nastolatek na Słowacji to było bardzo trudne i wymagające, żeby być katolikiem.
But he began a community of young people back then in those days.
I wtedy właśnie wystartował wspólnotę młodych ludzi.
And he's worked with the Redemptorist priest all the way along through the years.
Przez wszystkie te lata pracuje blisko z redemptorystami.
And uh, a couple of years ago, he, he finally finished his doctorate degree too.
I nie tak dawno ukończył także, zdobył tytuł doktora, doktorat.
But he's been an international speaker for several years now.
I przez kilka ostatnich lat jest międzynarodowym mówcą.
He's a very talented musician. He won't be playing this weekend, but
Jest, jest bardzo utalentowanym muzykiem.
uh, he's responsible for translating a lot of the songs from the United States over to Europe.
Jest też osobą, która przetłumaczyła wiele pieśni, piosenek amerykańskich na kulturę i język europejski.
He presently does the same kind of work that I do. He works for Renewal Ministries as a country coordinator.
I teraz ma dokładnie taką samą pracę jak ja, czyli jest koordynatorem krajowym z ramienia Renewal Ministries.
And he works for in Kazakhstan for...
I teraz pracuje w Kazachstanie.
He's just a very dedicated Catholic, wise young man.
To jest taki bardzo oddany, mądry, katolicki mężczyzna.
I don't want to say too many good things about him because you won't invite me back anymore.
I nie chcę za dużo dobrego o nim mówić, bo wtedy nie będziecie już chcieli mnie zapraszać.
So he's good, but he's not as good as me.
Także jest naprawdę dobry. Ale nie taki dobry jak ja.
He's not as wise as me.
Nie jest, nie jest taki mądry jak ja.
A little younger, a little stronger,
Trochę młodszy, trochę silniejszy, ale nie taki mądry.
but not as wise. Other than that, yes, P H D. Yeah, that's, that's intelligence, that's not wisdom.
Ma tytuł doktora, ale to, to nie jest mądrość, to jest inteligencja tylko.
That's right.
Okay.
Okay.
Także jeśli chcecie, jeśli chcecie posłuchać, co Bohusz ma do powiedzenia, to osiemnastego do dwudziestego listopada w Krakowie będzie taki weekend wspólnie ze wspólnotą Przymierzem Braci Zmartwychwstania z, z wspólnoty Galilea ze Stryszawy. To będzie takie wydarzenie.
Ja chciałem właśnie powiedzieć, że tam jest, był błąd w internecie, żeby nie, Początkowo miało być w Stryszawie to spotkanie, ale jest w Krakowie, w Zakonie Braci Zmartwychwstańców.
Mhm.
To moje przymierze organizuje, że jest w Krakowie. Tak.
No to, yy,
Świetna sprawa, zapraszam facetów naprawdę.
to powiem Ci, że ja nie byłem świadom tego, że to miało być w Stryszawie, bo od początku mówiliśmy, że może to być albo tu, albo tu, <laughs> więc, więc okej, więc okej. W każdym razie w Krakowie, w Krakowie koło Zakrzówka, tam jest takie duże centrum zmartwychwstańców i tam odbędzie się to spotkanie. Okej.